Witajcie serdecznie. Jak zapewne każdy z Was wie bądź słyszał, w naszym Układzie Słonecznym nie istnieje życie. Wszystkie planety, które znajdują się w tak zwanej ekosferze, nie posiadają możliwości ani atmosfery, aby na nich życie się pojawiło. Mowa tu o Wenus, tak samo mowa o Marsie, który też się znajduje w ekosferze i jak wiemy przez, poprzez, właściwie dzięki sondom, które na nią wylądowały, życia tam póki co nie ma. Najbliższe życie wedle ogólnie dostępnych informacji ma znajdować się cztery lata świetlne od Ziemi, czyli mimo wszystko i tak daleko. Mowa tu o układzie Proxima Centauri. Kolejne dalsze możliwości i ślady życia mogłyby się znajdować na planecie Gliese sześćset sześćdziesiąt siedem bądź układzie Trappist jeden, znajdującym się aż trzydzieści lat świetlnych od, od Ziemi. Pojawia się jednak dziwne pytanie. Co jeśli nasz Układ Słoneczny nie został doskonale i bardzo dobrze zbadany? Co jeśli na przykład y, tego życia źle szukamy, bo szukamy go na przykład na Marsie, a powinniśmy na przykład nie badać planet, a być może księżyce? Jak sobie każdy z nas y, pewnie zdaje sprawę, bądź też słyszał, wreszcie ktoś się za to wziął, mianowicie NASA i E S A. E S A wysyła swoją misję Europa Clipper na księżyce Jowisza, zbada Ganimedesa, Io oraz Europę. Stanie się to w sumie bardzo niedługo, bo start tej misji jest planowany na kwiecień tego roku. A kolejna misja ma wystartować za rok i będzie to misja NASA o nazwie Juicy i ta sonda znowu będzie badać też księżyce Jowisza. Ale pojawia się pewne ciekawe pytanie. Skoro badamy księżyce Jowisza, to czemu nie badamy księżycy Saturna? I tu jest właśnie bardzo ciekawa sprawa. Istnieje pewien księżyc, nazywa się on Encladeus. Jest to szósty pod względem wielkości księżyc Saturna i właściwie nigdy doskonale on zbadany nie został. Wysłane w okolice jego zostały tylko dwie sondy. Pierwsza sonda to był Voyager dwa i niestety to było bardzo, bardzo dawno temu. A kolejna sonda, która bardzo dobrze przyjrzała się księżycowi o nazwie Encladeus, była właśnie sonda Cassini. I tu pojawiają się pewne tajemnice tego księżyca. Okazuje się, że Cassini w dwa tysiące piątym roku zauważyła tam bardzo ciekawe zjawiska. Tutaj macie właśnie zdjęcie. Sonda na przełomie lutego i marca dwa tysiące piątego roku na początku przeleciała nad Encladeusem na wysokości tysiąca stu sześćdziesięciu siedmiu kilometrów. Potem drugi lot odbyła na wysokości pięciuset. Kolejny lot Cassini wykonał czternastego lipca dwa tysiące piątego roku i przeleciał nad powierzchnią Encladeusa na wysokości stu siedemdziesięciu pięciu kilometrów. Robi się coraz bardziej interesująco i ciekawie, ponieważ dziesięć lat później, w październiku dwa tysiące piętnastego roku, sonda Cassini zbliżyła się najbliżej jak tylko mogła, bo aż na pięćdziesiąt kilometrów od powierzchni Encladeusa. I teraz pojawia się pytanie, po co to robiła? Okazuje się, że na tym zdjęciu, które wcześniej widzieliście, a pokazuję tutaj znowu, te dziwne łuny, te dziwne białe kształty, to nie jest jakaś zorza polarna czy cokolwiek innego, a tak zwane chmury, jakby to powiedzieć, pary lodowej, cząstek lodowych wyrzucane przez kriogejzery, krio, kriowulkany można by bardziej powiedzieć, znajdujące się na Encladeusie. I pojawia się tutaj coraz kolejna ciekawsza rzecz. Cassini udało, sondzie Cassini udało się kiedyś przelecieć w trakcie wybuchu takiego, takiego kriowulkanu i była w stanie zbierać dziesięć tysięcy cząsteczek na sekundę. I nagle okazało się, że w tych cząstkach znajdują się proste związki organiczne tworzące aminokwasy. Nie jest to być może jeszcze życie, ale powoduje to pewną hipotezę. Czy czasami na przykład na księżycu Encladeusie nie znajduje się życie, ale pod skorupą lodową? Bo księżyc Saturna jest księżycem lodowym. Można by powiedzieć, że powierzchnia jego lodu na równiku wynosi trzydzieści pięć kilometrów, bo tak został zbadany, ale w jego, na jego biegunach północnym i południowym ten, ten lód jest mniejszy. I teraz mały ten księżyc, mający tylko pięćset kilometrów, może być idealnym miejscem do zbadania go przez ludzkość. Pojawia się pytanie, czemu teraz tego nie robimy, skoro jest to jedyny księżyc, na którym właściwie tak bardzo mocno można było stwierdzić, że istnieje raz, że woda, bo ona na pewno jest, a dwa, że mogą być tam związki organiczne i być może życie. Na pewno nie takie, ale na przykład takie. I teraz zastanawiające dla mnie jest to, że nie wysłaliśmy tam do tego czasu ani od dwa tysiące piątego roku, ani od dwa tysiące piętnastego roku żadnej sondy, która by po prostu mogłaby tam wylądować. Jeżeli rzeczywiście ktoś może stwierdzić, że ta pokrywa lodowa jest ogromnie gruba i nie należy jej, nie należy, nie, nie można jej właściwie przebić, dla mnie wydaje się to trochę śmieszne, ponieważ już sama, same sondy kosmiczne wysyłane na Marsa pokazują, że raczej możliwość badania planet czy księżyców nie jest zbyt trudna, a te sondy są coraz po prostu, można powiedzieć tak na przykład Perseverance, coraz bardziej zaawansowane. Nie wydaje Wam się to trochę mocno zastanawiające? Tym bardziej, że kolejnym smaczkiem może być też to, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku naukowcy wykonali pewną pracę naukową dotyczącą Encladeusa i wynikło z niej to, że Nie potrafią dokładnie wytłumaczyć, dlaczego i w jaki sposób pod lodową skorupą Encladeusa jest w takiej ilości, w ogromnej właściwie ilości wytwarzany metan. Jak wam się wydaje, czy rzeczywiście na tym księżycu Saturna, gdzie temperatura sięga minus stu dziewięćdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza, może rzeczywiście istnieć życie, nawet to proste? Czy po prostu to będzie jakiś kolejny błąd aparatury i tak na dobrą sprawę z tych wszystkich ogólnikowych informacji, które zawsze dostajemy, wynika, że tego życia tam nie ma i po prostu nasz Układ Słoneczny nie posiada żadnego księżyca. Dajcie, słuchajcie, znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Zostawcie subskrypcję, jeżeli możecie. Dajcie łapkę w górę bądź w dół. I cóż więcej powiedzieć. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.